Która już może zagrozić Ondrejowi z Czech. Zobaczymy. Piotr Szkut. Trzymamy kciuki, powodzenia. Hamulec tam gdzieś daje się we znaki. Ten dźwięk, jak mi podpowiadają tutaj fachowcy, oznacza to, że wszystko jest jak najbardziej w porządku. Tak powinien pracować hamulcem. Piotr Szkut. jeden trzydzieści trzy w pierwszym biegu. jeden trzydzieści trzy w pierwszym biegu. Tutaj wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że będzie lepiej niż w pierwszym biegu, ale żeby być pierwszym, trzeba zejść poniżej jeden trzydzieści. Piotr Szkut, wielkie brawa dla niego! Wszyscy bijemy brawo, bo on walczy! jeden trzydzieści dwa, aj, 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 aj.